A więc witam bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku. Mamy do wykonania pewien plan. Mianowicie musimy znaleźć wszystkie przedmioty mityczne i nowe przedmioty, które wystąpiły w tym sezonie. Będę mógł grać tylko tymi właśnie zdobytymi przedmiotami. Mam nadzieję, że ci się odcinek spodoba. Zostawisz łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale i dzwoneczek. A jeżeli chciałbyś mnie dodać do znajomych, to wpisuj kodzik do sklepu Marizyty, a ja ci dam do znajomych. Będziemy razem grali. A więc dobra, jesteśmy już w gierce, lecimy na bazę IO. I z tego, co się orientuję, tutaj jest gdzieś babka, ta doktor Sloan, która daje mitycznego Skara. Aju, mitycznego Auga. Mitycznego Auga, także lecimy, wyskakujemy, ciśniemy i rozwalamy każdego, kto staje nam na drodze. No i używamy tylko mitycznych przedmiotów i nowych przedmiotów, które zostały dodane w tym sezonie. Leci jeden gościu ze mną, leci jeden gościu, albo nie leci. Dobra, bierzemy auto i przejeżdżamy doktor Sloan. Ty, ale doktor Sloan nie ma. Ty, ale jest lama! Lama jest! A tam gościu ciśnie. Dawaj tą lamę. Ty, dam radę ją pokonać. 18 ammo, dawaj ammo. Dawaj, heady, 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 heady. Dam, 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 dam. Dobra, mamy ją. Mamy ją, mamy lamę, mamy lamę. Nie no, panowie, jeszcze wczoraj doktor Sloan była tutaj. To gdzie ona się teraz teleportowała? No to mamy mały problem. Panowie i panie. Nie ma doktor Sloan. Jest, jest, jest i ona, jest i ona. Dobra, wjeżdżam w nią, wjeżdżam w nią. Dodatkowy damage, odrzuc... Dobra, dostała. Dobra, jest. Bomby, bomby na łeb. Bomba. Dostała. Dostała. Żeby się nie sklonowała tylko. Dobra, wyrzucamy. Bierzemy auga. Aug. Bierzemy to. Walimy potkę. No i teraz możemy już powoli podjeżdżać. Jest jakiś gościu, dwóch typa jest. Wysiądziemy, damy skanera. Dostał, dostał. Auga. Dostał, biało leży, okej, dziękuję. Kolejny gościu jest tutaj. Skanera dajemy, bierzemy matsy. Po głowie leży, dobra, let's go. Jest gościu. Splash. Jest, jest, widzę go. Aura. Dostała, biało ma. Dobra, jedziemy z nią. Leży. Czy tutaj ktoś jest? Minigun, obojętnie jaki minigun, stary. Dobra, leją się w środku, dobra, wjeżdżam tam. Cii. Teraz po cichaczu, po cichaczu. Tam nie można budować w środku. Dobra, jest gościu.
Biało ma? Ja cię kręcę! Leży! Dobra, chill. Wejdźmy tu. Daj, o, tu, tu. Panowie, ogarnijcie się. Dobra, Big Pot Capita. Minigana teraz bierzemy do EQ, bierzemy auto. Dobra, spleszę. 148 tych kostek mam. Kolejne mam kostki. 2T. Czy ja mogę skrafcić sobie coś? Ten, tego, tamtego? Mogę raz. Mogę drugi. Czy mi się uda na kolejny raz? 109. Czy ja zrobię mitycznego? Jest! Zrobimy mitycznego! Dobra, let's go! Ej, pięknie idzie. Aha, bo ja w strefie, panowie, jestem. Panowie, jeszcze Venom by się przydał. Ja bym miał Venoma teraz. Beczki są, beczki są. Dobra, mam jedną beczkę i drugą beczkę również biorę. Jezu, mam taki lód, panowie, teraz. Przeładujmy auga. Mamy launchpada kolejnego, którego oczywiście jak najbardziej bierzemy do EQ. Jaki wysoki lot. Dobra, skrócimy go, skrócimy go. Ja tutaj wyląduję gdzieś. Będę do niego spamował już. Tylko z minigana czy z auga? A te kolejni, elegancko. Dobra, schowamy się tutaj. Idziemy. Dobra, leży. Co miał? Pompę, to mnie nic nie interesuje. Mam launchpad. Granatnik, let's go! Tutaj się leją. Leży! Biało! Dobra, lecę tam. Dawaj tego launchpada, wariacie. Ty nie trafię. Trafiłem. Co on robi? Ty, pomyliłem się. Nie tak. Nie tak, Haju. Ty, uwięził się! Dobra, ale to wyczekał stary na mnie. Tutaj jest kolejny launchpad. Tutaj powinno być ognisko na górze. Ty, ale gościu jest. Dobrze, że nie ogarnia. Ja cię kręcę, wariacie, co się tutaj wydarzyło? Gościu na mnie leci launchpadem. Ma Venoma, stary. Bardzo niedobrze. O, ała.
Biorę tą apteczkę. Boję się tamtego gościa, który laserował we mnie w plecy. Tutaj coś leży. Matsu mam pełno. Ile ten granatnik ma? 8. 8, 8 użyć. Dostał. Dostał. Biało. Leży. Miał coś mitycznego? Nie. Dostał. Mocno leży. Dobra, elegancko. Za granatnik, Venom. Ty, jaki teraz lód mamy? To o to właśnie chodziło. O to chodziło. Co jest? Leży. Leży? Ej, Jezu, to jest ten. Ej, ten minigun to jest mega OP, stary. To jest mega OP minigun, stary. Ja nie sądziłem, że on tak fajnie bije. Co jest? No nie. Dobra, leży. Wysadźmy. Jest. Dobra, zróbmy mu coś fajnego, stary. Czekaj. On się zaturtlował. Pada to. Dobra, ma 0 HP. 0 HP ma. Czekaj, czekaj. Bo to tak się nie może skończyć. Niech się chłopak wychiluje. Albo coś takiego zrobię, pada to, stary. Także widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie, bardzo was pozdrawiam. No i trzymajcie się i do następnego. Pozdro. Pff.